Dzisiaj zespół żyły głównej górnej. Jest to zespół objawów, który jest spowodowany utrudnionym odpływem z żyły głównej górnej do prawego przedsionka serca. I jeśli chodzi o przyczyny, to wyróżniamy te nowotworowe, które stanowią niestety większość, oraz nienowotworowe. W przypadku nowotworowych główną przyczyną jest naciekanie żyły i jej zwężenie i przoduje rak płuc. Ale to nie jest on jedyny. Poza tym można również wyróżnić chłoniaki, przerzuty innych nowotworów, szczególnie raka piersi oraz nowotwory śródpiersia, takie jak grasiczak, rak tarczycy czy nowotwory zarodkowe. Wśród przyczyn nienowotworowych, które stanowią 15 do 40%, mamy tętniaka aorty, który w części piersiowej, który będzie uciskał na żyłę główną górną. Mamy również zakrzepicę żyły głównej górnej, na przykład w wyniku wprowadzenia cewnika do niej uprzednio, albo wtedy, kiedy wprowadzony jest stymulator do serca. Również przyczyną może być przewlekłe zapalenie śródpiersia. Klinicznie taki pacjent będzie miał objawy, które są związane z zastojem krwi powyżej zwężenia i będzie to na przykład obrzęk, rumień, zasinienie twarzy i szyi, przekrwienie spojówek, zaburzenia widzenia, obrzęk kończyn górnych, stałe wypełnienie żył szyjnych, ból i zawroty głowy. Poza tym można zaobserwować na jego klatce piersiowej poszerzenie żył powierzchownych i będzie to możliwe do zobaczenia wtedy, kiedy ten zespół będzie się rozwijał na tyle wolno, że zdąży się wytworzyć krążenie oboczne. U około 1/4 pacjentów można zaobserwować płyn w jamie opłucnowej, a wtedy, kiedy ten zespół jest już tak dość mocno nasilony, to występują takie objawy jak trudności w połykaniu, duszność, chrypka czy stridor. I są one często związane z uciskiem przełyku, uciskiem nerwu krtaniowego wstecznego czy uciskiem tchawicy. Rozpoznaje się ten zespół na podstawie interpretacji badań obrazowych, takich jak RTG czy TK klatki piersiowej. I TK ma tą przewagę, że umożliwia rozpoznanie przyczyny zespołu, czyli nowotwór albo nienowotwór. A leczyć takiego pacjenta można albo w sposób objawowy, albo w sposób przyczynowy. Objawowo trzeba zapewnić mu to, żeby nie odczuwał ten pacjent duszności, w związku z czym można wprowadzać tlenoterapię, szczególnie wtedy, kiedy saturacja krwi jest dość niska. Można również podawać glikokortykosteroidy dożylnie, czyli deksometazon w tym przypadku, albo jeśli również jest potrzeba, to wprowadza się dożylnie diuretyk pętlowy. Leczenie przyczynowe pierwotnie opiera się na ustaleniu przyczyny zespołu żyły głównej górnej, po to, żeby wprowadzić swoiste leczenie. W przypadku, kiedy zostanie stwierdzone, że jest to już nowotwór, to trzeba histologicznie rozpoznać, jaki to jest typ. No a następnie u większości pacjentów wprowadza się radioterapię i ta radioterapia jest postępowaniem z wyboru i u ponad 70% chorych prowadzi w ciągu 2 tygodni do zmniejszenia objawów. Jeśli mamy do czynienia z nowotworem, który jest chemiowrażliwy, to można zastosować chemioterapię i będzie to na przykład chłoniak, rak drobnokomórkowy płuca czy nowotwory zarodkowe. Jest też również opcja wprowadzenia stentu, szczególnie u pacjentów, którzy mają nasilone mocno już objawy. I jest to skuteczna metoda, ponieważ u ponad 3/4 osób objawy ustępują do 72 godzin, czyli szybko, no ale trzeba pamiętać, że nie na samym wprowadzeniu stentu się kończy, ale również po takim zabiegu konieczne jest leczenie przeciwkrzepliwe, a poza tym na dalszym etapie taki chory i tak często potem otrzymuje radioterapię. A w przypadku, kiedy przyczyną jest zakrzepica, to wtedy mówi się o leczeniu trombolitycznym, a następnie przeciwkrzepliwym. No i to tyle. I drugim podtematem dzisiejszego odcinka są zaburzenia mikrokrążenia, w których wyróżniamy objaw Raynaud, bolesny rumień kończyn oraz siność siatkowatą. Objaw Raynaud jest to napadowe blednięcie palców rąk i stóp. Rzadko kiedy nosa, rzadko kiedy małżowin usznych, spowodowane różnymi czynnikami. Te czynniki to może być na przykład zimno, emocje, no albo w zasadzie brak jakiejś uchwytnej przyczyny. I przejdziemy do tego później. Drugim zaburzeniem mikrokrążenia jest bolesny rumień kończyn, który polega na tym, że tętniczki gwałtownie się rozszerzają, czemu towarzyszy silny piekący ból u pacjenta i napadowe zaczerwienienie również palców rąk, stóp i rzadko kiedy nosa, małżowin usznych. Ze względu na przyczynę można je podzielić na pierwotne oraz na wtórne. Do wtórnych przyczyn zaliczamy nowotwory mieloproliferacyjne, choroby układowe tkanki łącznej, cukrzycę typu pierwszego, drugiego, stwardnienie rozsiane, neuropatię o różnej etiologii i wiele innych.
No a takiemu pacjentowi, który cierpi na ten bolesny rumień kończyn, może pomóc ochłodzenie swoich palców, no i unikanie czynników ryzyka, takich jak wysoka temperatura czy wysiłek fizyczny. Czasem okaże się konieczne stosowanie leków uspokajających, bądź też blokada farmakologiczna nerwów i stosowanie innych leków, takich jak kwas acetylosalicylowy, indometacyna, propranolol, inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, klonazepam, a w razie już naprawdę silnego bólu, no to we wlewie można dożylnie zastosować lidokainę. Trzecim zaburzeniem jest siność siatkowata, czyli to jest takie zaburzenie naczynioruchowe, które charakteryzuje się z jednej strony zwężeniem tętniczek, a z drugiej strony rozszerzeniem żyłek, które w dodatku są wypełnione odtlenowaną krwią żylną. No i jest to ułożone w taki sposób nieregularny i razem tworzy taką mozaikę, która występuje szczególnie na kończynach, rzadko kiedy na tułowiu. I w dodatku skóra jest zasiniona u takiego pacjenta, stąd nazwa. Siność siatkowata może towarzyszyć różnym chorobom i przede wszystkim jest to zespół antyfosfolipidowy, ale również może to być na przykład toczeń rumieniowaty układowy, czerwienica prawdziwa, zatorowość obwodowa czy cukrzyca. No albo nie towarzyszyć innym chorobom, tylko po prostu być tak sobie samoistnie. I wtedy mamy taką siność fizjologiczną, siność pierwotną albo siność idiopatyczną. Zwykle na szczęście najczęściej jest to defekt kosmetyczny bardziej niż choroba i nie ma jakiegoś specyficznego leczenia, tylko po prostu unikanie zimna. No i jak obiecałam, wracamy do objawu Raynaud, który może być albo pierwotny i to jest zwykle, albo wtórny. Kiedyś pierwotny objaw Raynaud był nazywany chorobą Raynaud, a wtórny zespołem Raynaud. I ten wtórny ma tak strasznie, strasznie, strasznie dużo przyczyn, do których należą na przykład układowe choroby tkanki łącznej, choroby naczyń, narażenia zawodowe, takie jak wibracje, powtarzalne urazy mechaniczne palców, zatrucia na przykład metalami ciężkimi, chlorkiem winylu, nikotyną albo kokainą, choroby krwi, zespół cieśni nadgarstka, zakażenie na przykład mykoplazmą, pneumonią albo Helicobacter pylori, trąd, nadciśnienie płucne, nowotwory, odmrożenia czy przyjmowanie leków takich jak alkaloidy sporyszu, beta-blokery, doustne środki antykoncepcyjne, winkrystyna, bleomycyna, metotreksat, cyklosporyna, interferon alfa i gamma oraz sulfasalazyna. No strasznie dużo.
Obraz kliniczny takiego pacjenta można podzielić na trzy fazy. Pierwszą fazą jest faza zblednięcia, gdzie po prostu obserwujemy kredowo-białe palce stóp bądź też rąk. I temu zwykle towarzyszy upośledzenie czucia. Druga faza to jest faza zasinienia, któremu towarzyszy zdrętwienie oraz ból i ona jest zwykle dominująca we wtórnym objawie Raynaud. I trzecią fazą to jest faza czynnego przekrwienia, gdzie mamy do czynienia z zaczerwienieniem, niewielkim obrzękiem, uczuciem pieczenia skóry i gorąca. Leczenie to można podzielić na takie ogólne zalecenia, jak i już bardziej jakieś specyficzne leczenie. I do tych ogólnych należy unikanie czynników ryzyka takich jak zimno, unikanie stosowania leków, które wymieniałam, unikanie używania kofeiny albo palenie papierosów z tego względu, że kofeina kurczy naczynia i tak samo nikotyna w sposób pośredni poprzez wyrzut adrenaliny również będzie kurczyć naczynia. No i leczenie może się zdarzyć tak, że nie jest ono potrzebne w ogóle, a jeśli jest potrzebne, to zwykle stosuje się blokery kanałów wapniowych, takie jak amlodypina. Można również zastosować nitroglicerynę w maści, bądź też wtedy, kiedy mamy już do czynienia z ciężkim niedokrwieniem palców lub pojawieniem się ognisk martwicy, to stosuje się amlodypinę plus kwas acetylosalicylowy plus heparynę drobnocząsteczkową. I ewentualnie jest również możliwe prowadzenie leczenia inwazyjnego. I to tyle.